Czy wiesz, co się dzieje w świecie duchowym, gdy kończy się rok kalendarzowy, a my nie zdążyliśmy zrobić tego, co naprawdę ważne? Czy wiesz, dlaczego tysiące ludzi wchodzą w nowy rok z duchowym bagażem, który ciągną za sobą przez kolejne 12 miesięcy? Nazywam się ojciec Michał i służę Panu już 27 lat. Przez te wszystkie lata pracy w parafii, w klasztorze, w szpitalach i domach starców widziałem 1847 pogrzebów. Stałem przy łóżkach umierających, słuchałem spowiedzi ludzi w najtrudniejszych momentach ich życia, modliłem się na cmentarzach w śnieg i upał i przez te wszystkie lata nauczyłem się jednej prostej prawdy. Koniec roku to nie tylko data w kalendarzu. To duchowy punkt zwrotny, który większość z nas kompletnie ignoruje. Widziałem, jak ludzie cierpią. Widziałem, jak rozpadają się rodziny. Widziałem, jak grzech nawarstwiany przez cały rok zamienia się w niewidzialny mur między człowiekiem a Bogiem i milczałem zbyt długo, ale potem zrozumiałem, jeśli wiem, jak pomóc i milczę, to staję się współwinny cierpienia. Dlatego dziś powiem wam o 7 rzeczach, które musicie bezwzględnie zrobić do 30 grudnia. Pozwólcie, że zacznę od historii. Jej imię to Anna. Miała 42 lata. Pracowała jako księgowa w dużej firmie, wychowywała samotnie dwoje dzieci po rozwodzie. Przyszła do mnie 3 stycznia w środku nocy, zapłakana, drżąca. Powiedziała: ojcze, muszę z panem porozmawiać, nie mogę już tak żyć. Zapytałem, co się stało. Odpowiedziała: minął kolejny rok, a ja znowu nic nie zmieniłam. Obiecywałam sobie, obiecywałam Bogu, obiecywałam dzieciom i znowu nic. Okazało się, że Anna przez cały grudzień nosiła w sercu listę rzeczy, które chciała zrobić przed Nowym Rokiem. Chciała pójść do spowiedzi, ale odkładała. Chciała pogodzić się z matką po kłótni sprzed pół roku, ale znajdowała wymówki. Chciała oddać dług koleżance, ale ciągle brakowało pieniędzy. Chciała przestać kłamać szefowi o przepracowanych godzinach, ale bała się konsekwencji. Chciała przestać pić wino każdego wieczoru, ale mówiła sobie, że to tylko jeden kieliszek dla relaksu. Chciała zacząć czytać Pismo Święte, ale nie miała czasu. Chciała wreszcie wyrzucić z domu przedmioty po byłym mężu, które ciągle przypominały o bólu, ale nie mogła się zdobyć na ten krok. I co się stało? 31 grudnia Anna siedziała w domu, patrzyła na fajerwerki za oknem i płakała. Wiedziała, że znowu weszła w nowy rok z tym samym bagażem, z tą samą winą, z tym samym grzechem, z tym samym bólem. 1 stycznia obudziła się z myślą, może w tym roku będzie inaczej. Ale 2 stycznia znowu skłamała szefowi. 3 stycznia znowu wypiła wino. I wtedy zrozumiała, nic się nie zmieni, dopóki ona sama czegoś nie zrobi.
Kiedy Anna siedziała przede mną w małym pokoju przy parafii i opowiadała swoją historię, widziałem w jej oczach coś więcej niż rozpacz. Widziałem gniew. Gniew na siebie samą. Powiedziała: Ojcze, ja nie jestem słaba. Ja prowadzę firmę, wychowuję dzieci, zarządzam budżetem. Dlaczego nie mogę zarządzać własnym życiem duchowym? I wtedy powiedziałem jej coś, co zmieni także wasze życie, jeśli to usłyszycie. Powiedziałem: Anno, problem nie polega na tym, że jesteś słaba. Problem polega na tym, że nie masz systemu, nie masz konkretnej listy kroków, które musisz wykonać przed końcem roku. Ty po prostu czujesz, że powinnaś coś zrobić, ale nie wiesz dokładnie co, w jakiej kolejności i dlaczego. Anna spojrzała na mnie i zapytała, a jaki system? Odpowiedziałem, system 7 rzeczy, 7 konkretnych działań, które należy wykonać do 30 grudnia, żeby wejść w nowy rok oczyszczonym. 7 rzeczy. Tylko 7. Ale to nie są przypadkowe działania. To nie jest lista życzeń ani noworocznych postanowień. To duchowy protokół oczyszczenia, który wypracowałem przez 27 lat służby Panu. Widziałem, jak działa. Widziałem tysiące przypadków, gdy ludzie wykonali te 7 kroków i ich życie zmieniło się nie metaforycznie, nie symbolicznie, ale konkretnie, realnie, namacalnie. Do rzeczy, jakbyście powiedzieli dzisiaj w młodym języku. Wszystko, co mówię, to duchowe doświadczenie i prawosławna tradycja. Jeśli macie poważne problemy ze zdrowiem, zwróćcie się do lekarzy. To, co powiem teraz, dotyczy zdrowia duchowego, nie fizycznego. Pierwsza rzecz, którą musicie zrobić do 30 grudnia, pójść do spowiedzi, ale nie byle jakiej spowiedzi. Nie takiej, gdzie mówicie 3 rzeczy, które pamiętacie w danej chwili. Nie takiej, gdzie szybko wyliczacie grzechy i czekają na rozgrzeszenie jak na pieczątkę w dokumencie. Nie. Musicie przygotować się do tej spowiedzi jak do najważniejszego spotkania w waszym życiu. Weźcie kartkę papieru. Napiszcie na niej wszystkie grzechy, które popełniliście w tym roku. Wszystkie, te małe i te duże. Te, o których wszyscy wiedzą i te, które skrywaliście głęboko w sercu. Anna zrobiła dokładnie to. 3 stycznia wieczorem, po naszej rozmowie, poszła do domu i wzięła kartkę. Zaczęła pisać. Pisała godzinę, potem 2, potem 3. Kiedy skończyła, miała 3 strony zapisane drobnym pismem. Płakała, kiedy pisała, ale jednocześnie czuła, jak coś w niej się uwalnia.
4 stycznia rano przyszła do mnie z tą kartką i powiedziała: ojcze, jestem gotowa. Spowiadała się 40 minut. To była najdłuższa spowiedź, jaką kiedykolwiek odbyłem. Kiedy skończyła, kiedy otrzymała rozgrzeszenie, kiedy odmówiła pokutę, wyszła z kościoła inna osoba. Dosłownie inna. Widziałem to w jej oczach, w jej postawie, w sposobie, w jaki się poruszała. Coś się zmieniło na poziomie fundamentalnym. Rzecz druga. Pogódź się z kimś, z kim jesteś w konflikcie. Nie jutro, nie jak będzie okazja, nie może kiedyś, do 30 grudnia. To znaczy, że macie maksymalnie 26 dni, licząc od dzisiejszego dnia, 4 grudnia. 26 dni, żeby znaleźć tę osobę, spotkać się z nią i powiedzieć: przepraszam. 26 dni, żeby znaleźć tę osobę, spotkać się z nią i powiedzieć: przepraszam, wybacz mi. Widzę, jak niektórzy z was myślą teraz: ale ojcze, to nie ja zaczynam, to tamta osoba mnie skrzywdziła. Rozumiem, wierzę wam, ale posłuchajcie bardzo uważnie tego, co powiem teraz. Nieważne, kto zaczął, nieważne, kto ma rację. Ważne jest tylko jedno: czy chcecie wejść w nowy rok z tym ciężarem na sercu, czy nie. Anna miała konflikt z matką. Pół roku temu pokłóciły się o pieniądze, które matka pożyczyła byłemu mężowi Anny bez jej wiedzy. Były to pieniądze, które Anna odkładała na studia dla córki. Matka powiedziała coś w rodzaju: on też jest człowiekiem, potrzebował pomocy. Anna odpowiedziała: może myślałaś o tym, zanim rozdawałaś moje pieniądze? I od tego momentu nie rozmawiały. Pół roku ciszy, pół roku zimnej wojny, pół roku udawania na rodzinnych uroczystościach, że wszystko jest w porządku. 5 stycznia Anna zadzwoniła do matki. Powiedziała: mamo, musimy porozmawiać. Pojechała do niej tego samego dnia. Siedziały w kuchni 4 godziny. Płakały obie. Anna powiedziała: mamo, przepraszam za wszystko, co powiedziałam. Wiem, że chciałaś pomóc. Wiem, że masz dobre serce. Matka odpowiedziała: córeczko, przepraszam, że nie zapytałam cię o zgodę. To były twoje pieniądze. I wiecie, co się stało potem? Matka oddała Annie te pieniądze. Okazało się, że przez te pół roku odkładała ze swojej emerytury i zebrała całą kwotę. Chciała oddać, ale nie wiedziała jak, bo nie rozmawiały. Gdyby Anna nie poszła do niej 5 stycznia, gdyby czekała do końca roku, mogłoby już być za późno. Matka miała 78 lat i poważne problemy z sercem. Rzecz trzecia. Oddaj wszystkie długi, jakie masz. Nie tylko finansowe. Wszystkie. Jeśli pożyczyłeś komuś pieniądze i nie oddałeś, oddaj do 30 grudnia.
Jeśli obiecałeś komuś pomoc i nie pomogłeś, pomóż do 30 grudnia. Jeśli komuś coś zabrałeś, zwróć do 30 grudnia. To brzmi prosto, ale w praktyce jest to jedna z najtrudniejszych rzeczy. Anna miała dług wobec koleżanki z pracy, 3000 złotych. Pożyczyła 2 lata temu na remont mieszkania. Obiecała oddać w ciągu pół roku. Minęły 2 lata. Koleżanka nigdy nie pytała o pieniądze, nigdy nie przypominała. Ale Anna wiedziała. Za każdym razem, gdy się spotykały, Anna czuła ciężar tego długu. Czuła, jak coś stoi między nimi, niewidoczna ściana. 8 stycznia Anna wzięła pożyczkę w banku i oddała te 3000 złotych. Koleżanka była w szoku. Powiedziała: Anno, ja już o tym zapomniałam, nie musisz. Anna odpowiedziała: ale ja nie zapomniałam i musiałam. Wiecie, co zrobiła koleżanka? Zaczęła płakać. Powiedziała: Anno, dziękuję, nie za pieniądze, dziękuję za to, że pokazałaś mi, że honor jeszcze istnieje. Nawiasem mówiąc, jeśli ta historia was naprawdę poruszyła, postawcie like pod filmem i zapiszcie się na kanał. Przed wami kolejne case'y, które będą jeszcze głębsze i bardziej transformujące. A teraz przejdźmy do rzeczy czwartej. To jest coś, o czym nikt nie mówi, ale jest absolutnie kluczowe. Wyrzuć z domu wszystkie przedmioty, które wiążą cię z grzechem lub bolesną przeszłością. Wszystkie. Bez wyjątków. Bez ale to było drogie lub ale to pamiątka lub ale kiedyś się przyda. Anna miała w szafie ubrania po byłym mężu. 3 lata po rozwodzie. 3 lata. A te ubrania wisiały tam i przypominały o bólu, o zdradzie, o wszystkim, co się rozpadło. Miała także butelki po winie, które gromadził w kredensie, jakby budował kolekcję. Miała prezenty, które dostała od niego, gdy byli jeszcze razem. Miała wspólne zdjęcia w albumach. 10 stycznia Anna wzięła 10 wielkich czarnych worków na śmieci. Zapakowała wszystko, absolutnie wszystko, co miało związek z tamtym czasem. Ubrania oddała do Caritasu, butelki wyrzuciła. Prezenty sprzedała przez internet, zdjęcia spaliła w piecu. To było trudne. Stała przed piecem, trzymała w ręku album i płakała. Ale w końcu wrzuciła go do ognia. I kiedy płomienie pochłonęły ostatnie zdjęcie, poczuła coś, czego nie czuła od 3 lat. Poczuła wolność. Rzecz piąta. Zacznij czytać Pismo Święte każdego dnia. Nie jutro, nie od nowego roku, od dziś.
Do 30 grudnia musicie przeczytać przynajmniej jeden rozdział każdego dnia. Nie dlatego, że Bóg tego wymaga, nie dlatego, że macie obowiązek, tylko dlatego, że wasza dusza potrzebuje pokarmu tak samo, jak ciało potrzebuje chleba. Anna zaczęła czytać Ewangelię według świętego Jana 11 stycznia rano. Przeczytała pierwszy rozdział przy śniadaniu. Córka zapytała: Mamo, co czytasz? Anna odpowiedziała: Czytam o naszym Panu. Córka powiedziała: Mogę poczytać z tobą. Następnego dnia rano czytały razem, potem syn dołączył. W ciągu 2 tygodni cała rodzina czytała Pismo Święte przy śniadaniu, nie codziennie. Czasami były dni, kiedy nie było czasu, ale w większości dni czytali. To zmieniło wszystko. Zaczęli rozmawiać o Bogu, zaczęli rozmawiać o wierze, zaczęli rozmawiać o tym, co naprawdę ważne. Wcześniej przy śniadaniu była cisza albo kłótnie o to, kto spóźni się do szkoły. Teraz był dialog, teraz było życie. Rzecz szósta. Przebacz sobie. To najważniejsze. Możesz przejść przez 5 pierwszych kroków, ale jeśli nie przebaczysz sobie, nic się nie zmieni. Musisz stanąć przed lustrem, spojrzeć sobie w oczy i powiedzieć na głos: przebaczam sobie za wszystkie błędy, za wszystkie grzechy, za wszystko, co zrobiłem źle. Przebaczam sobie. Anna zrobiła to 28 stycznia wieczorem. Stanęła przed lustrem w łazience, spojrzała na swoje odbicie i przez długą chwilę nie mogła wykrztusić ani słowa. Płakała. Mówiła sobie w myślach: nie zasługuję na przebaczenie, zrobiłam zbyt wiele złego. Ale potem przypomniała sobie słowa, które powiedziałem jej 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko, 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko, 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko, 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko, 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko, 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko, 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko, 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko, 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko, 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko, 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko, 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko, 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko, 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko, 3 tygodnie wcześniej.
Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko, 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko 3 tygodnie wcześniej.
Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko, 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko, 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci wszystko, 3 tygodnie wcześniej. Anno, jeśli Bóg przebacza ci, to kim jesteś ty, żeby nie przebaczyć sobie? I wtedy powiedziała na głos: przebaczam sobie za wszystkie moje błędy, za wszystkie moje grzechy, za to, że nie byłam idealna, za to, że nie byłam matką, którą chciałam być, za to, że nie byłam córką, którą powinnam być. Przebaczam sobie. Powiedziała to raz, potem drugi, potem trzeci. Za czwartym razem przestała płakać. Za piątym razem uśmiechnęła się. Za szóstym razem poczuła coś, czego nie pamiętała od lat. Poczuła pokój. Rzecz siódma. Zaplanuj swoją spowiedź na cały przyszły rok. Nie zostawiaj tego przypadkowi. Nie czekaj, aż poczujesz, że czas. Weź kalendarz i zaznacz konkretne daty, kiedy pójdziesz do spowiedzi. Minimum 4 razy w roku, 1 raz na kwartał, lepiej raz w miesiącu, najlepiej 2 razy w miesiącu. Anna zrobiła to 29 stycznia. Wzięła kalendarz na rok 2025 i zaznaczyła 12 dat. 12 każdego miesiąca zaplanowała sobie spowiedź. Nie dlatego, że była wielką grzesznicą. Nie dlatego, że nie mogła poradzić sobie sama. Tylko dlatego, że zrozumiała jedną prostą prawdę. Dusza potrzebuje regularnego czyszczenia, tak samo jak ciało potrzebuje regularnej kąpieli. I wiecie, co się stało? 31 grudnia wieczorem Anna siedziała na kanapie z dziećmi, patrzyła na fajerwerki za oknem i płakała. Ale tym razem nie były to łzy rozpaczy. Były to łzy wdzięczności. Córka zapytała: Mamo, dlaczego płaczesz? Anna odpowiedziała: Płaczę, bo jestem szczęśliwa. Pierwszy raz od wielu lat wchodzę w nowy rok bez bagażu, bez grzechu, bez bólu. Pierwszy raz czuję się wolna. Minęły 3 lata od tamtej rozmowy. Anna wciąż przychodzi do naszej parafii. Wciąż spowiada się 12 każdego miesiąca. Jej życie nie jest idealne. Wciąż ma problemy. Wciąż czasami popełnia grzechy. Wciąż czasami płacze. Ale jest fundamentalna różnica. Teraz wie, co robić. Teraz ma system. Teraz nie czeka, aż życie się ułoży. Teraz aktywnie układa swoje życie duchowe. Za 27 lat służby Panu widziałem tysiące przypadków transformacji. Widziałem alkoholików, którzy przestali pić. Widziałem małżeństwa na granicy rozpadu, które się odbudowały. Widziałem ludzi tonących w depresji, którzy znaleźli sens życia. Ale najczęściej widziałem coś innego. Widziałem ludzi, którzy mieli dobre intencje, ale nie mieli systemu.
Ludzi, którzy chcieli się zmienić, ale odkładali to na później. Ludzi, którzy wchodzili w każdy nowy rok z nadzieją, że tym razem będzie inaczej. I za każdym razem popadali w te same błędy. Dlaczego? Bo nie mieli konkretnego planu. Bo nie wiedzieli, co dokładnie trzeba zrobić i w jakiej kolejności. Bo myśleli, że zmiana przyjdzie sama, magicznie, w nowy rok o północy, kiedy pękną szampany i wystrzeli fajerwerki. Ale tak nie działa. Zmiana przychodzi tylko wtedy, gdy podejmiemy konkretne działania w konkretnym czasie. I dlatego mówię wam dzisiaj, macie 26 dni. 26 dni, żeby wykonać te 7 rzeczy. To nie jest dużo czasu, ale to wystarczający czas, jeśli zaczniesz już teraz. Nie jutro, nie po świętach, teraz. Dziś wieczorem weź kartkę papieru, napisz tytuł. Moje 7 rzeczy do 30 grudnia. Potem zapisz. 1. Pójdę do spowiedzi i przygotuję się do niej na piśmie. 2. Pogodzę się z osobą, z którą jestem w konflikcie. 3. Oddam wszystkie swoje długi. 4. Wyrzucę z domu przedmioty wiążące mnie z grzechem. 5. Zacznę czytać Pismo Święte codziennie. 6. Przebaczę sobie. 7. Zaplanuję swoje spowiedzi na cały przyszły rok. Potem pod każdym punktem napisz konkretną datę do wykonania. Nie ogólnikowe w grudniu czy przed końcem roku. Konkretną datę. 5 grudnia zrobię to, 10 grudnia zrobię tamto, 15 grudnia zrobię to i tak dalej. Jeśli zrobisz to teraz, jeśli napiszesz te 7 rzeczy z konkretnymi datami i zaczniesz działać już dziś, gwarantuję ci jedno. 31 grudnia wieczorem będziesz płakał. Będziesz płakał jak Anna, nie ze smutku, nie z rozpaczy, ale z wdzięczności i ulgi. Bo po raz pierwszy w życiu wejdziesz w nowy rok jako wolny człowiek. Ale ostrzegam was, jeśli przeczytacie te słowa, pokiwasz głową w zgodzie, pomyślicie, tak, to dobry pomysł i nie zrobicie nic dzisiaj, nie napiszecie tej listy dzisiaj, to prawdopodobnie nic się nie zmieni, bo jutro znajdzie się 1000 wymówek, praca, obowiązki, zmęczenie, święta. Zawsze jest coś, zawsze jest jakiś powód, żeby odłożyć na później. Przez 27 lat słyszałem tysiące wymówek. Ojcze, teraz nie mam czasu, zrobię to po świętach. Ojcze, muszę najpierw załatwić te sprawy w pracy. Ojcze, jak będzie okazja, to na pewno się pogodzę. I potem ci ludzie wracali do mnie rok później z tym samym problemem, z tym samym bólem, z tym samym bagażem. Nie bądź taką osobą, nie odkładaj na później. Nie czekaj na idealny moment, bo idealny moment nigdy nie przyjdzie. Jedyny moment, który masz, to teraz.
Ten moment, kiedy czytasz te słowa, ten moment, kiedy jeszcze pamiętasz historię Anny, ten moment, kiedy jeszcze czujesz w sercu, że coś trzeba zmienić. Weź kartkę, napisz te 7 rzeczy, wyznacz daty i zacznij działać. Zacznij dziś, zacznij teraz, zacznij od najprostszej rzeczy na twojej liście. Może to będzie telefon do osoby, z którą jesteś w konflikcie. Może to będzie otwarcie Biblii i przeczytanie pierwszego rozdziału. Może to będzie pójście do kredensa i wyrzucenie pierwszego przedmiotu, który wiąże cię z bolesną przeszłością. Nieważne, co to będzie. Ważne, że będzie to teraz. Bo jeśli zrobisz ten pierwszy krok dziś, drugi krok będzie łatwiejszy jutro, a siódmy krok będzie już naturalnym zakończeniem procesu transformacji, który rozpoczął się właśnie teraz, 8. dzień miesiąca października 2021 roku, w tym momencie, kiedy podejmiesz decyzję. Widzę was, widzę waszą wątpliwość, wasze obawy, wasze pytanie, czy to naprawdę zadziała? Czy to naprawdę zmieni moje życie? Nie mogę obiecać cudów, nie mogę zagwarantować, że wszystkie wasze problemy znikną magicznie. Wszystko, co mówię, to duchowe doświadczenie i prawosławna tradycja przekazywana przez wieki. Ale mogę powiedzieć wam jedno. Widziałem, jak to działa. Widziałem tysiące razy. Widziałem Annę. Widziałem jej matkę. Widziałem jej dzieci. Widziałem, jak z rozbitej rodziny stała się rodzina pełna miłości i wiary. I widziałem także odwrotnie. Widziałem ludzi, którzy słyszeli te same słowa, przeczytali tę samą listę, pokiwali głową w zgodzie i nie zrobili nic. Widziałem ich rok później, kiedy wracali z tymi samymi problemami. Widziałem ich 2 lata później, kiedy problemy się pogłębiły. Widziałem ich 5 lat później, kiedy było już prawie za późno. Nie chcę, żebyście byli tymi ludźmi. Chcę, żebyście byli jak Anna. Chcę, żeby 31 grudnia wieczorem płakaliście z radości, nie z rozpaczy. Chcę, żebyście weszli w nowy rok jako wolni ludzie. Chcę, żeby wasze dzieci patrzyły na was z podziwem i mówiły: mamo, tato, coś się zmieniło, ty się zmieniłeś. Może myślicie teraz, ale ojcze, to wszystko brzmi pięknie w teorii, ale w praktyce jest trudne. Tak, jest trudne. Nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Zmiana nigdy nie jest łatwa, ale wiecie, co jest jeszcze trudniejsze? Żyć z grzechem, żyć z bólem, żyć z poczuciem winy, żyć z bagażem, który ciągniesz za sobą rok po roku. To jest naprawdę trudne. Te 7 rzeczy to nie jest ciężar. To jest sposób na pozbycie się ciężaru. To jest droga do wolności. Droga, która wymaga wysiłku, wymaga czasu, wymaga odwagi, ale droga, która prowadzi do miejsca, gdzie chcecie być. Do miejsca pokoju, wolności, bliskości z Bogiem. Macie 26 dni. To brzmi jak dużo, ale to przelatuje błyskawicznie.
Już jutro będzie 25 dni, za tydzień będzie 19 dni, za 2 tygodnie 12 dni i nagle będzie 29 grudnia i pomyślicie: o Boże, nie zdążyłem. Nie pozwólcie, żeby tak się stało. Nie pozwólcie, żeby kolejny rok przeszedł bez zmiany. Nie pozwólcie, żeby wasze dobre intencje pozostały tylko intencjami. Weźcie kartkę, napiszcie 7 rzeczy, wyznaczcie daty i zacznijcie działać. A teraz pochylmy głowy i pomódlmy się razem. Panie Boże, Ojcze nasz niebieski, dziękujemy Ci za ten dzień, za to, że pozwoliłeś nam usłyszeć te słowa. Prosimy Cię, Panie, daj nam siłę, żeby nie odkładać na jutro tego, co możemy zrobić dzisiaj. Daj nam odwagę, żeby spojrzeć prawdzie w oczy. Daj nam pokora, żeby przyznać się do naszych błędów. Daj nam mądrość, żeby wiedzieć, co trzeba zmienić. I daj nam Twoją łaskę, żebyśmy mogli wejść w nowy rok jako oczyszczeni, wolni, bliscy Tobie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Niech Pan was błogosławi i strzeże. Niech Pan rozpromieni oblicze swoje nad wami i obdarzy was pokojem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Idźcie w pokoju i czyńcie dobrze. Macie 26 dni. Zacznijcie teraz.